Teraz pokażę Wam, w jaki prosty sposób się organizuje, przygotowuje posiłki, jak się człowiek prawidłowo odżywia. Ostatni raz jadłem dwadzieścia parę godzin temu, dokładnie nie sprawdzam. Zrobiłem dzisiaj trening, jest teraz yy, dwunasta godzina, zabieram się za jedzenie. I teraz co robię? Idę do lodóweczki, mam już rozmrożone mięsko, które dostałem od sklepu Barfny Sam. I to jest tak, nie mam pojęcia, co to jest za część, nie mam pojęcia, czy to jest jeleń, czy to jest konina, czy to jest Daniel, czy cokolwiek. Zamówiłem mnóstwo mięska i każde z nich jest przepyszne, każde z nich jest świeże. Nazwa troszeczkę myląca, bo barf, barfna dieta to jest dieta dla psów, ale naprawdę sprawdziłem, mięsko jest dobrej jakości do ludzi, do zjedzenia, także spokojnie możecie zamawiać. Przecudowna obsługa, przecudowna jakość i świeże mięsko. I teraz tak, ja sobie je rozmroziłem, zmielę je sobie, mam maszynkę, na patelnię podsmażam z masełkiem, ze smalcem, sól i jem. To na tyle. To jest takie proste. Zamawiasz, otrzymujesz do domu. W moim przypadku mielisz, patelnia i jemy. Pozdrawiam serdecznie.